Trzymam w rękach taką kartę, która może Was zaskoczyć. Dlaczego właściwie takie narzędzie pojawiło się w talii kart narzędzi wychowawczych? Co to jest? Ta karta brzmi następująco. Bądź uważny w stosunku do dziecka. No przecież pomyślicie sobie, jesteśmy uważni, cały czas na nich uważamy, żeby nie wpadli pod samochód, żeby zjedli, dostaną tyle uwagi, że no to po co w ogóle takie narzędzie bądź uważny w stosunku do dziecka? Co to w ogóle ma być? Bardzo ważne, jednak bardzo często popełniamy taki błąd, że dajemy dzieciom uwagę tylko i wyłącznie w tych trudnych momentach. A dzieci potrzebują naszej uwagi szczególnie wtedy, kiedy one doświadczają czegoś trudnego i potrzebują wiedzieć, że my je kochamy. Czy nasze dzieci wiedzą, że je kochamy? Czy Twoje dzieci czasem odnoszą wrażenie, że są nieważne? Jesteśmy zajęci, często patrzymy w telefon, często nasza uwaga jest rozproszona, chodzimy na zakupy, gdzieś tam te nasze dzieci cały czas są obok, niby cały czas jesteśmy razem z nimi, ale czy dajemy im tak naprawdę uwagę na 100%? W pozytywnej dyscyplinie mamy takie dwie karty. Jedną kartę, no właśnie tutaj trzymam, bądź uważny w stosunku do dziecka, czyli oderwij się od tego, co robisz i skup się całkowicie na dziecku, żeby poczuło, że jest ważniejsze od czegokolwiek innego, co mógłbyś, mogłabyś robić. Pamiętaj o zaplanowaniu specjalnego czasu, zobacz kartę, specjalny czas. Pisarka Toni Morrison napisała kiedyś takie zdanie. Czy kiedy dzieci wchodzą do pokoju, rozświetla ci się twarz? Widzicie, to jest taki moment uważności. Nie wiem, czy znacie taką osobę. Ja znam takie osoby, które rzeczywiście, kiedy wchodzę do pokoju, dają uwagę stuprocentową, uśmiechają się do ciebie, patrzą na ciebie. To jest tak niesamowite uczucie wiedzieć, że jest się dla kogoś ważnym, nawet przez tą pierwszą minutę. I w ciągu dnia są takie momenty, które są kluczowe. Zaraz po obudzeniu się, kiedy nasze dzieci się budzą, kiedy odprowadzamy je do szkoły przedszkola, kiedy wracają ze szkoły z przedszkola. To są takie momenty, kiedy bardzo ważne jest, żeby zadbać o to, żeby one wiedziały, że dostają nasze 100% uwagi. To może być 1 minuta, 2 minuty. Ale nawet kiedy my wracamy z pracy do domu, to dajmy sobie tą chwilę czasu w samochodzie, żeby zamknąć w głowie sprawy, które są zawodowe, żeby wyjść z takiego zamyślenia jeszcze pracowymi obowiązkami czy jakimiś innymi kwestiami i trzeba sobie zanotować to, co potrzebujemy pamiętać. Ale żeby wejść do domu z taką myślą, okej, wracam do domu, teraz najważniejsi będą moi bliscy i dam im te 100% swojej uwagi przez najbliższy czas. Niech to będą 3 minuty, niech to będzie może pół godziny czasu, tyle ile możesz, ale niech będą te momenty, kiedy jak dziecko do ciebie mówi, dajesz mu uwagę na 100%, kiedy jak idziesz do niego i chcesz coś od niego, to też dajesz mu tą 100-procentową uwagę.
Dajcie znać, czy pamiętacie o tym, żeby się przypilnować. Ja powiem szczerze, że czasem mi to umyka, że czasem łapię się na tym, że dzieci coś do mnie mówią, a ja jestem rozproszona. I oczywiście nie zawsze to jest właściwy moment. Ja też je uczę tego, okej, poczekajcie chwilę, zaczęliście mówić, kiedy ja jeszcze nie byłam gotowa, dajcie mi chwilę, żeby zakończyć i wtedy jest ten moment, kiedy daję im 100% uwagi. Jeśli nie macie pewności, jak to wygląda z perspektywy dziecka, możecie zadać mu pytanie. Czy ty wiesz, że jesteś dla mnie ważny? Po czym ty to poznajesz? To pozwoli zarówno tobie, jak i dziecku się nad tym zastanowić i może bardziej docenić swoją obecność. Co o tym myślicie? Czy to pomaga być Wam lepszym rodzicem? Czy pomaga Wam lepiej zarządzać Waszą rodziną? Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. Jestem bardzo ciekawa, jak stosujecie to narzędzie pozytywnej dyscypliny i pamiętajcie też o zasubskrybowaniu tego kanału, a ja się nazywam Joasia Baranowska.